W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
dwadzieścia stopni dla klimatu.
Dobrze się czyta.
Dobrze się czyta.
Bartosz Wiśniewski.
Marlena Sobczyńska.
Inowrocławski Zakład Energetyki Cieplnej przyłącza się do kampanii pod nazwą dwadzieścia stopni dla klimatu. Chodzi o promocję ekologicznych zachowań. Jak informują ciepłownicy, obniżenie temperatury w domach do dwudziestu stopni zmniejsza emisję dwutlenku węgla o dwa miliony ton rocznie. Według wyliczeń ekspertów obniżenie o jeden stopień temperatury z dwudziestu dwóch do dwudziestu jeden stopni we wszystkich mieszkaniach ogrzewanych systemowo, a tych jest w Polsce aż czterdzieści dwa procent, oszczędziłoby rocznie czterysta pięćdziesiąt tysięcy ton węgla. Poza tym wyższa temperatura w mieszkaniach nie jest zdrowa dla naszego organizmu, ponieważ wysusza śluzówki dróg oddechowych, a to osłabia naturalne mechanizmy usuwania wirusów i bakterii z nosa czy gardła, tłumaczą lekarze.
Dzień dobry. Miło mi Państwa powitać w kolejnym programie Dobrze się czyta.
Bartosz Wiśniewski.
Marlena Sobczyńska. Dzisiaj, tak, tak.
Widzę, tak, książkę pod tytułem Kolonia Karna.
Mhm.
To nie jest wyprawa na Syberię.
Nie, chociaż właściwie no nie jest to spokojna lektura, i, ale tutaj jest wyprawa w strefę życia y, małżonków. Kolonia karna, sceny z życia małżeńskiego. Książka Tomasza Jastruna, znanego prozaika, poety, felietonisty. I dzisiaj oto chciałabym pan, Państwu przedstawić książkę, która jest w swojej formie dość nietypowa, ponieważ jest i książka z tej strony się rozpoczyna z podtytułem Ona i z drugiej strony z podtytułem On. I tutaj mamy możemy wybrać, która wersja nam odpowiada i od której chcemy zacząć. On, ona. I tak można sobie zacząć. Ja zaczęłam od wersji jego. Czyli tutaj jest, jest małżeństwo, jest on i ona i każdy przedstawia swoją relację z życia. Pokazany jest tu obraz dramatyczny małżeństwa. Zaczyna się to od takiej, od jak, jak to zwykle się zaczyna, od miłości, od właściwie raju na ziemi, od tęsknoty. Później przechodzi tutaj to kolejne stadium, to małżeństwo przechodzi kolejne stadium, czyli takie przyzwyczajenia, A następny etap to jest już właściwie, można powiedzieć, wojna. Właściwie w tej książce to jest wojna straszna. Kto, kto jeszcze w związku poważnym nie jest, a planuje, no to tak, to może być tak.
Odradzasz, tak?
Po pierwsze, może to być książka ostrzeżenie, ale może dla osoby, które są o słabszych nerwach czy mniejszej wiary, to mogą się naprawdę przestraszyć. Ale ciekawostką jest tutaj to, że Tomasz Jastrun, ja też ja czytając to zastanawiałam się, jak, bo tak jak powiedziałam, zaczęłam od jego relacji, jak on przedstawia, jak on widzi to małżeństwo. I tak sobie myślałam, no ciekawe, jak wejdzie w rolę kobiety, jak uda się Tomaszowi Jastrunowi wejść w rolę kobiety i zaprezentować jej, jej spojrzenie na, na małżeństwo i co w tym małżeństwie się działo. I myślę, że świetnie się tutaj udało autorowi, jednak, chociaż nie jest kobietą, ale ta, tak psychika tutaj pokazana jest bardzo fajna. Książkę dobrze się czyta, polecam. Jako ostrzeżenie, ale też i jako naukę dla ludzi, żeby pewnych rzeczy uniknąć, żeby nie dopuścić do tego, żeby powiedzmy tak jak tutaj to małżeństwo wyglądało, żeby uniknąć tego. A jak się to, ta historia tych dwojga ludzi zakończy, no to zapraszam do, do lektury. Ale ty też masz y, ze sfery trochę psychologii, bo tutaj ja miałam y, taką opowieść o małżeństwie, ale ty to już masz rozmowę ze znaną y, psychoterapeutką, tak?
Tak, autorką kilku książek, tak, które są dostępne także w naszej bibliotece.
Katarzyną Miller, tak, tak.
Ja Państwu polecam mm. książkę Bez cukru, proszę. To jest rozmowa z dziennikarką Danutą Kondratowicz. I tutaj już w literaturze non-fiction pojawiają się podobne problemy, o których wspomniałaś przy okazji książki Tomasza Jastruna, czyli relacje damsko-męskie, kwestie psychologiczne, ale nie tylko. Znana psychoterapeutka odwołuje się do doświadczeń, które spotykają każdego z nas, czy to małżonków, czy to nie małżonków, ale każdy z nas doświadcza związków mniej lub bardziej intymnych, zmaga się z upływającym czasem, z kłopotami, niespodziankami, które czyni czasem nasze ciało.
Mhm.
O tych wszystkich sprawach czasem z dużym poczuciem humoru, lekko, ale czasem bardziej poważnie ta doświadczona terapeutka i autorka książek mówi. To, co mnie urzekło, może tak samo jak trochę ciebie w książce Tomasza Jastruna, to znaczy może na początku zachwycić okładka nietypowa. Oczywiście nie sądzimy książki po okładce, ale tym razem zawartość, zawartość okazała się jeszcze lepsza niż okładka, ale ten tytuł mnie zainteresował.
No tak.
Bez cukru, proszę.
Mhm.
I rzeczywiście jest to taka rozmowa bez cukru, bez, bez jakiegoś lukru, bez słodzenia sobie, tylko Rozmowa osób, które są gotowe do tego, żeby, no zwłaszcza Katarzyna Miller, przyznać się do swoich słabości, że może nie wszystko w życiu wyszło tak, jak sobie zaplanujemy i nie na tym nawet po, polega bieg naszego istnienia. I też przez to ta książka zyskuje walor autentyczności. Mogę powiedzieć tak a propos właśnie tych spraw damsko-męskich, rozmawiają dwie kobiety, ale polecam zarówno paniom, jak i panom. Panie to pewnie znajdą coś dla siebie, właśnie te tak zwane sprawy, e, sprawy babskie, ale jak któryś z panów zauważy na nocnym stoliku swojej partnerki tę lekturę, to myślę, że warto przeczytać, dowiedzieć się właśnie, co, co kobiety myślą na przykład o facetach.
Mhm. Można podebrać. Mhm.
A czy o sprawach damsko-męskich będzie następna książka, którą polecisz?
To znaczy tak, nie, nie, nie. To znaczy to zupełnie inny, zupełnie wkraczamy w inny świat. Wojciech Chmielarz, książka pod tytułem Przejęcie. To już jest trzecia tego autora książka, ale niestety mamy tylko jedną w bibliotece. Trzeci tom z cyklu z komisarzem Jakubem Mordkiem, ale książki można czytać samodzielnie. To tylko ta część życia komisarza, ta prywatna część łączy się z tymi kolejnymi tomami. A tutaj jest samodzielna historia. Wojciech Chmiela, Wojciecha Chmielarza, Chmielarza można porównać do, trochę do tych autorów książek piszących kryminały szwedzkie, skandynawskie, ponieważ akcje tych książek umiejscawia w, w jakimś tam, pokazuje to w miejscu i to otoczenie społeczne jest tu ważne. Oprócz tego wątku kryminalnego, oprócz tego właśnie życia tego detektywa, są właśnie te realia społeczne. Tutaj mamy rok dwa tysiące dziesiąty, tam gdzie te zmiany u nas, ten Smoleńsk i to wszystko gdzieś tam w tle, w tle się dzieje. Ale na czym polega właśnie tutaj ta, jakie są zalety tej książki, to, to, to właśnie to, że autor mnóstwo wątków tutaj pokazuje. Czasami myślałam sobie, Boże kochany, czy, czy właściwie wyczerpię wszystkie pomysły, które ma i już zabraknie się, zaczęłam martwić o autora, ale prowadzi, jest mnóstwo wątków i one są sprawnie prowadzone. Więc kto, kto właściwie lubi kryminały, to tego nie będę musiała tej os- takiej, takich osób zachęcać, ale kto nie, to myślę, że, że będzie zadowolony z tej książki. Ponieważ, tak jak już powiedziałam, mnóstwo, mnóstwo wątków, dobre, dobre, dobrze skonstruowane postacie. Akcja zaczyna się trochę w, w, w Kolumbii się dzieje. Mamy tu i narkotyki, i wykorzystywanie ludzi. No więc tu, tak jak mnóstwo, mnóstwo się dzieje, ale nie gubimy się w gąszczu tych wszystkich spraw. Ładnie, ładnie podążamy za autorem.
No i też no, trochę nas trochę tam wprowadza, żebyśmy tak, żeby tak prosto nie było, kto jest mordercą, prawda? Kto, kto zabił i co tam się dzieje. Także polecam przejęcie.
A zakończenie pewnie zaskakuje, co? Nie przypuszczałaś, że to właśnie ta osoba zabije, tak?
No tak. Tak, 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 to prawda. Nie, nie, nie przewidziałam tego. <laughs>
No to ja mm, przyznaję się, że e, na zakończenie naszego programu mm, przygotowałem coś może przewidującego. Nie, nie przygotowałem jakiejś e, wielkiej niespodzianki, bo wrócę do tych spraw e, damsko-męskich, ale są bardzo ciekawe. E, polecam Państwu książkę e, Filipa Zimbardo i Nikity Kalomb, mm, Gdzie ci mężczyźni? Taki jest polski tytuł. Mm, No, zaintrygował mnie. Skoro mm, polecałem mm, poprzednio książkę y, dwóch kobiet, to teraz e, polecam Państwu książkę e, o, o mężczyznach. E, jeden z najbardziej, a może najbardziej znany współcześnie psycholog, Filip Zimbardo, jak sam pisze, ma perspektywę starszego mężczyzny. Pani naukowiec Nikita Kalomb to młoda kobieta i oni oboje mm, sprzęgli siły, żeby dać diagnozę, jak uważają, kryzysu męskości, która ogarnia mm, współczesny świat, przynajmniej świat zachodni. No jak się można domyśleć, uczeni amerykańscy, więc najwięcej przykładów będzie ze Stanów Zjednoczonych, ale trafią tam Państwo też na przykłady z Polski. Pokazują nam, uważam, że to jest bardzo ciekawe mm, dla obu płci, jak to mm, przemiany techniczne, których jesteśmy świadkiem, czy to mieszkamy w Stanach Zjednoczonych, czy w Polsce, przynoszą nam wiele dobrego, ale także wpływają na zmiany obyczajowości. I wydaje się, no to jest też pytanie do Państwa, czy podzielają tę perspektywę uczonych, że częściej właściwie mężczyźni gubią się w tych zmiennych relacjach, w tym, że kobiety mają trochę inną pozycję teraz niż powiedzmy pięćdziesiąt czy sto lat temu. I coraz więcej mężczyzn właściwie nie radzi sobie z takim tradycyjnym wzorcem, według którego trzeba zbudować dom, zasadzić drzewo i spłodzić syna. Na poparcie tych tez o kryzysie męskości jest wiele badań spełniających mniej lub bardziej kryteria naukowości. O, one tutaj w tej książce są zawarte. Mamy dużo danych statystycznych, ale także może, co, co ciekawsze, są propozycje rozwiązań, propozycje tego, jak może wyglądać przyszłość nawet z perspektywy uczonych. Myślę, że to są takie sprawy, które dotykają nas wszystkich, nawet jeżeli nie jesteśmy psychologami, a co można też, i też znowu nawiążę do okładki, zauważyć, książka także, jak książka Katarzyny Miller, nie jest pozbawiona poczucia humoru, ponieważ jest tutaj taki satyryczny rysunek mm-hmm. dwóch panów, właśnie widząc taki napis, gdzie ci mężczyźni, ucieka w pośpiechu.
No to tutaj trochę dzisiaj mieliśmy psychologii, prawda?
Tak, ale nie tylko.
Czy jedna? Nie tylko, tak, to taki mały wyjątek. Czyli tak, zapraszamy do, do naszej biblioteki po książki. Kolonia karna, sceny z życia małżeńskiego.
Na pewno książki psychologiczne, te i inne polecamy, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak, no i kryminał. Coś dla siebie. Dziękujemy.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.